Drodzy na moim kanale. Taki wam nagram <coughs> dzisiaj szybki filmik, <coughs> ponieważ dostałem w sumie, zakupiłem od takiego pana tutaj szaryka takiego siwego, samczyka. Koguty będą dzisiaj piały, bo jest w miarę dobrze. Kupiłem sobie, to dostałem Kingi w gratisie, dostałem samiczkę Kinga takiego, o tutaj. I do niej jeszcze był samczyk, ale kurde go nie widzę. Zaraz wam pokażę, jak go znajdę. Sekundeczka. Gdzie jest Kinguś? Tutaj dobrze się sprawują te, bo widzę, że siedzą sobie gołębie. No nie widzę tego Kinga samca, kurde. Kurczaczki. Ale on gdzieś na pewno jest, ale nie wiem gdzie. Sekundka, zaraz go znajdę. Sekundkę mi dajcie. A tu jest samczyk, ten tygrys. O. Tutaj. Tu jest samiczka, a tu jest samczyk. Wiem, że on to nie są czyste kingi, ale dostałem. To niech siedzą na razie. <clears throat> Tutaj kupiłem bratu, bo bratu się podobają te strasery. To mu kupiłem parkę. O. I dostałem jeszcze w gratisie Widyna, który będzie na sprzedaż. O tu. Ten motylek warszawski, o, wiecie, o co chodzi, o tu siedzi. Co jeszcze będę miał? Będę miał czarnego fajfra na sprzedaż. Tutaj siedzi czarny fajferek. Proszę bardzo. Będę miał na sprzedaż żółtego fajfra. Sekundę, bo go nie widzę. Powiem wam, trochę przybyło gołębi i już jest fajnie. Już jest fajnie. Tu siedzi żółty fajferek. Jeszcze tego białego, co miałem na targu, też go będę miał na sprzedaż, ale teraz nie wiem, gdzie on jest. Muszę się rozejrzeć za nim. Powiem wam, ciężko to jest, kurde, nagrywać, jak się nie wie, gdzie co jest. Długo mnie tu nie było. No, kawałek mnie nie było. Dobra, to już widzę. Tu jest, nie wiem. Jezu, musicie tak piać. Zamknij się trochę. Jezu święty. No nie wiem, gdzie jest ten fajfer, gdzieś był. O, tam siedzi. O. Tutaj siedzi. Biały fajferek. Jak widać. Więc to będzie na sprzedaż. Będzie na sprzedaż też pawiki mam. Na sprzedaż, o tutaj właśnie też zakupiłem sobie sam, bo mi brakowało samców. Ładny. Powiem wam. Dobrze, mi się wydaje, że... Zaraz muszę uciszyć te koguty. Dobra, już jestem. Tam, kurde, w komentarzach napisała do mnie taka pani. Będzie długo jeszcze będziesz piał mi tutaj? Napisała do mnie taka pani, trochę mi się przykro zrobiło. Napisała mi taki komentarz, że ja nie mam pasji do hodowania gołębi, tylko jestem fryzjerem.
U gołębi. Ponieważ podcinam lotka gołębiom. No wiem, że może nie powinno się podcinać u gołębi ozdobnych lotek, ale mi szkoda, no zapłacę pieniądze, kupię, no i co, i zaraz pójdzie mi gdzieś, no to trochę szkoda, tak? A tak to mam podcięte, wiem, że zostanie u mnie i no i tak, nie? A tak to co, zaraz gdzieś pójdzie, poleci i będę ja stratny, on może się gdzieś męczyć na polach czy coś, bo wiadomo, gdzie on poleci, nie? I właśnie, no nie wiem, ja to panią bardzo serdecznie pozdrawiam, ona pewnie mnie nie, ale nie rozumiem, po co się wtrącać, jeżeli to nie są ani jej gołębie. No nie rozumiem tego, po co się wtrąca, nie? Ale ja bardzo serdecznie pozdrawiam panią i mam nadzieję, że pani też ma gołębie i pani wie, o co chodzi, tak? Dokładnie. <clears throat> Gołąbki miały dawane jeść dzisiaj już. Posypane miały pszenicy, grochu itp. Itd. Mieszanki. <clears throat> Tutaj też co? Mam kilka gołębi na sprzedaż lub wymianę. Możemy się wymienić za jakąś tam paszę dla gołębi czy coś, jakieś tam dla gołębi. Bo teraz zima, to <clears throat> trzeba zakupić trochę pszenicy, trochę jedzenia, tak? No. Dokładnie. O, tu będę miał jednego pawika na sprzedaż, bo mi męczy, kurde, tiplerkę. O tego. A w sumie nawet go wydam za darmo. Możemy się zamienić, a jeżeli mi ktoś da jakiegoś perskiego za niego, to ja go oddam z miłą chęcią. Bo mi męczy tiplera. O tu jak widzicie. Tam jeszcze zaraz wam pokażę szaryki pocztowe, które <clears throat> dostałem od sąsiada. Ale ja ich raczej nie będę puszczał tutaj na gołębnik, tylko puszczę ich na kurnik. Bo ich chciałbym tak, żeby one sobie wyfruwały na dwór na razie. Żeby ich sobie oblatać. No i tak wrzucę pewnie do tego pana, co ten, ale no nie, no pocztowe, no ja na razie nie chcę trzymać pocztowych. O tu szaryki mam, to mam. Jednego samca ładnego, tego co pokazywałem, gdzieś tu był. Już nawet nie wiem, gdzie on teraz jest. Gdzieś tam siedzi na pewno. Co więcej? No, mówię, że jestem zadowolony z tych siodełek, bo gołębie siedzą. No. Tiplery te, co kupiłem na targu, czerwone, bardzo dobrze się sprawują. Tutaj mam rysia, samicę jednego, nie wiem, co z nim zrobić. Może na sprzedaż ją wezmę, na targ, jak będę na wiosnę. O ile do wiosny ona dożyje, bo to wiadomo, jak teraz jest. Mi się wydaje, że gołębie mam zdrowe na razie. Tutaj parka pawików się sparowała. Proszę bardzo.
No, para kingów. Samiec jest ładny. No tak, no tutaj ten pawik jest ładny, mi się podoba. Sparuję go sobie jakoś z samiczką. Dokładnie, to tak. No. I co jeszcze wam mogę powiedzieć? No powiem wam tutaj tyle, że tutaj ktoś mi pytał, tutaj ktoś pisał, czy o tego szymelka, kurde, szymelka wam chodzi, o to chodziło, czy nie? To jest najprawdopodobniej, kurde, gdzie żeś poleciał. To jest chyba samczyk, bo on się sparował z, o tam, z tym mieszańcem. I czy to, nie wiem, czy to jest perski, czy to mieszańec, coś po perskich. Siedzi, ale on jest dobra para, dobra para, kiedyś podłożyłem jaja kur liliputek, to mi wysiedziały jajka liliputek. I tak. No i mam nadzieję, że tu coś się wychowa, że będzie dobrze. I tutaj widzę, że sobie muszę położyć miski lęgowe gołąbków, bo się zaczynają nieść. Regały będą, ale bliżej wiosny, bo na razie nie mam czasu, nie mam materiału za bardzo, jak to skonstruować. Kasy też nie ma na ten moment za wiele. Jak to w młodym wieku. Wiecie, o co chodzi. No. No i co więcej? Co więcej? Nie wiem, no co więcej, co więcej. Chyba nic. Zaraz wam pokażę jeszcze tamte pocztowe. Dzisiaj długiego filmu nie będzie, będzie film 10-minutowy. Zaraz przejdę i wam tam pokażę. Już jesteśmy. Tutaj para się sparowała. Bo jak pozamykałem tak parami, to te, co dostałem od sąsiada, tu jest para szaryków. Tu mamy parę szaryków też. O, fajnych. Pokażcie się. O, też są fajne. I jeszcze gdzieś tu miałem parę pocztowych. Oj, sorry. I tutaj pawik mój siedzi. Przymknięty był jakiś, nie wiem, co to było z nim. Też go dostałem ostatnio i taki siedzi, nie wiem. Mi się wydaje, że na razie zdrowy będzie, ale niech jeszcze posiedzi. Tu mam samca. Tam jest samiczka niebieska, taka siwa, aby że samica jednego oka nie ma. Myślę, że ich puszczę sobie na kurnik i niech na kurniku ten ma ładne ubarwienie ma. Nie wiem, jakiś ładny. Zakończenie. Bo mówię, długiego filmu nie będzie dzisiaj. Wiem, że długo nie nagrywałem, ale muszę się zająć tutaj. Muszę pomóc babci, muszę... No, przy gołębiach trochę coś popatrzę, bo dawno tu nie byłem, chyba z tydzień mnie tu nie było. Oh. Jezu, cicho, no Boże. Drą się perliczki, gęsi, a i tam. Dobrze, że tych perliczek po 3 zostało, bo gdzieś poginęły. <laughs> Więcej mi nie potrzeba. No i tak jak widzicie, mam tutaj tego troszeczkę jeszcze zostało. No i super, mi się tam podoba.
No tam samiczka miała być, ale będzie chyba samczyk, nie wiem. Dobra, dzięki za oglądanie. Film wpadnie dzisiaj. Na targ nie jeżdżę, bo mnie na razie dużo ludzi zaczęło grozić. Tak jak i Kamilowi też. Kamil, właśnie pozdrawiam cię. Dzięki za gołębie. Parka od ciebie jest. No, dobra. To na razie, cześć.